Cześć, z tej strony Nieetyczny, witam na moim nowym kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy robić coś innego, a mianowicie downgrade'a z tego, nie powiem jakiego, Windowsa 10, bo to jest tragedia ten system, można tak powiedzieć, jak na moim kompie. Będziemy instalować na czystej partycji Windowsa 7. Jak widać już przygotowałem sobie i mam 100% miejsca wolnego. Już jest gotowy dysk do instalacji. Teraz zostało nam tylko zbudować płytkę. Ok, z zarządzania komputera właśnie mogę Wam pokazać, jak stworzyć nową partycję i doinstalować sobie drugi albo trzeci system. W moim przypadku jest to trzeci, bo mam jeszcze XP-ka, jak widać. Musimy kliknąć tak na naszego Windowsa 10 prawym klawiszem myszy, zmniejsz wolumin. Będzie nam obliczać, ile miejsca możemy zwolnić. Jak widać, możemy zwolnić około 6078, 6 giga możemy zwolnić. Klikamy zmniejsz. Ja nie klikam, bo już mam to zrobione. I tam dostosowujemy sobie nową partycję. W ten sposób stworzyłem partycję 100 giga przeznaczoną na Windowsa 7. Najpierw jest to nieprzydzielone miejsce, potem klikamy na to nieprzydzielone miejsce, utwórz nową partycję i tworzymy nową partycję. System plików oczywiście NTFS w standardzie Microsoftu Windowsa. No dobra. Windows 10 mi się w ogóle nie podoba, nawet ledwo, ledwo nagrywać tu coś idzie. W Minecrafta cały czas mi się czanki rozjeżdżają. Aha, i jeszcze co musimy mieć przygotowane do po instalacji naszej siódemki. Sterownik do grafiki Real True Graphics od mojej karty graficznej NVIDIA i sterowniki do całej płyty głównej, bo siódemka nie rozpoznaje wszystkich sprzętów automatycznie i niektóre sterowniki muszą jej w tym pomóc. Dobra. Po pierwsze, ja mam oryginalną siódemkę, jak widać, kupną, żadnych piratów. W moim przypadku będzie to 32-bitowa, ale proces instalacji 32 zarówno jak 64-bitowej wygląda identycznie niemalże. Ok. Co robimy? Najpierw wkładamy do naszego napędu właśnie płytę z naszą siódemeczką. Tutaj mam jeszcze etykietę z kluczem od 8.1, tak dokładnie od ósemki, którą też mam kupną, ale ona to też w jakimś tam stopniu zło i nie zamierzam jej instalować jeszcze raz. Choć jak widać mam oryginalną, klucz produktu zastrzeżony. Dobra.
To robimy ponowny rozruch komputera. Jeżeli słyszymy, że płyta w naszym napędzie chodzi. I będziemy musieli zbootować albo z poziomu, najlepiej z poziomu bootloadera. W sensie nie z poziomu BIOSa, czyli tylko z poziomu boot menu. W tym celu klikamy F1, F9 albo F8, zależy, jaką macie płytę główną. Please select a boot device. Tutaj musimy wybrać urządzenie do bootowania. Oczywiście będzie to nagrywarka z Windowsem 7. Tutaj od razu rozpoznała naszą płytę DVD. Siódemka ładuje pliki. Widzimy się już po przerwie, gdyż to troszkę potrwa. A staram się nagrywać jak najszybciej, żeby was za bardzo nie zamęczać. Ok, już mamy ten słynny znaczek z Windowsa Visty Starting Windows. To jest znak bootloadera, w zasadzie startu Windowsa Visty. No, nie wiem, dlaczego jest użyty w instalatorze Windowsa 7, ale Microsoft tak to jakoś zrobił. Dobra, nieważne. Ładuje się nasz instalator. Napęd bardzo głośno chodzi. Dobra, dobry objaw. Okej, nie wiadomo dlaczego, ale mamy też zastosowaną na początku czcionkę od Windowsa 2000, bo to nie jest Windows XP nawet. Okej. Tutaj wybieramy język polski, Polska, polski, Polska. Nic nie zmieniamy. Chyba że macie na przykład wersję niemiecką, to macie problem, bo musicie wybrać wtedy język angielski najlepiej. Ok, i klikamy teraz zainstaluj teraz. Instalator rozpoczyna pracę. To też troszkę potrwa, więc może króciutkie cięcie. Jednak nie potrwało długo, około 10 sekund. Instalowanie systemu Windows. Musimy zaakceptować postanowienia licencyjne. Dalej wybieramy opcję niestandardowa, jeśli chcemy zainstalować system na wybranej przez nas partycji. Opcja uaktualnienia nie zawsze działa. Z Windowsem 10 prawdopodobnie w ogóle nie powinno zadziałać. Wybieramy opcję niestandardowa, zaawansowane i wybieramy naszą partycję, którą podpisaliśmy Windows 7. Jak widać, możemy zobaczyć po rozmiarze, że jest całkowicie całe miejsce wolne. I klikamy klawisz dalej. Teraz będzie kopiowanie plików systemu, rozpakowywanie ich. Teraz będzie rozpakowywanie, to troszkę potrwa, to naprawdę troszkę potrwa, bo to jest głównie najdłuższy proces tej instalacji, więc może kolejne króciutkie cięcie, a raczej już nieco dłuższe. Widzimy się za jakieś 10-15 minut. Ok, proces instalacji jak widać nadal trwa. Możemy zobaczyć, już jesteśmy przy 20%. Z płyty idzie to dosyć szybko, lecz żeby nie marnować to dużo czasu, bo podczas tego procesu nie możemy praktycznie nic zrobić z kompem, ani wejść w net, ani nic. Możemy sobie poglądać TV, na przykład w moim przypadku SpongeBoba.
Ok, widzimy się przy 99%. No to do zobaczenia za około może, bo napęd mam dosyć szybki, za około jakieś 5 minut. Ok, nagrywarka, jak słyszycie, bardzo głośno chodzi cały czas. Można to również rozpoznać po diodzie, ale głównie po hałasie. Już jak obiecałem, widzimy się przy 99%, choć póki co jest 97%. Lecz to już dosyć niedaleko, tak powiem. Zoom optyczny działa w moim smartfonie. Dobra. 99%. Potem będzie instalowanie funkcji, to już są trzy najkrótsze etapy instalacji. Podczas kończenia instalacji nastąpi ponowny rozruch komputera co najmniej dwa razy. Albo jeden raz. Oho, instalowanie aktualizacji już. O, właśnie o tym ponownym rozruchu mówiłem, możemy poczekać, ale możemy to przyspieszyć, klikając uruchom ponownie teraz. Następuje ponowny rozruch komputera, brak sygnału, to normalne. I OK, standardowo BIOS. Jak widać, mamy już trochę więcej systemów, gdyż mamy i 10, i XP, i 7, wcześniejszą wersję systemu Windows. Potem usuniemy za pomocą programu EasyBCD z poziomu Windowsa 10. Bo na 7 muszę wszystko od nowa instalować, sterowniki i tak dalej, więc będę miał z tym trochę roboty. Sterownik od dźwięku również mam na szczęście na płycie od płyty głównej. Mam płytę główną, tak dokładniej ASRock 970 DE3, czy jakoś tak. 970 DE3, prawdopodobnie, no, jakoś tak, nawet książkę gdzieś od niej miałem. Ok, trwa uruchamianie usług przez instalatora. Teraz będzie proces prawdopodobnie kończenia instalacji. O, właśnie o tym mówiłem, teraz jest kończenie instalacji. Wiem o tym, bo już instalowałem siódemkę i pozbywałem się jej jakieś około 4-5 razy ponad. Nie no, w sumie 6-7 razy ponad. No dobra.
Dokończenie instalacji zależy od prędkości waszego hardware'a, również może potrwać do 2-3 minut. Lecz warto poczekać, bo już proces instalacji dzięki moim cięciom trwa około teraz 9 minut. Ok. Teraz dostosował chyba grafikę, to już jest końcowy proces. Dostosowuję taką grafikę, żeby mógł uruchomić jakoś ten system na takiej najgorszej, ale na działającej rozdzielczości, bo oczywiście jak robimy czystą instalację, to nie ma sterowników praktycznie do niczego, nawet do karty sieciowej. Chyba że macie akurat taką kartę sieciową zainstalowaną w kompie, która jest rozpoznawana automatycznie przez system, na przykład Realtek RTL 873 BS SDIO Adapter. Aczkolwiek to jest karta Wi-Fi Wi-Fi, ale system ją automatycznie rozpoznaje. I oczywiście zależy jaki, dziesiątka to każdą kartę sieciową automatycznie rozpozna. Ale z siódemką jest różnie. Niektóre sprzęty rozpoznaje, niektóre nie. Do większości oczywiście musimy niestety instalować sterowniki, co trochę jest czasochłonne. Ok, kończenie instalacji już rzeczywiście dosyć długo trwa. To samo kończenie, on tak jakby dokończa te pliki i przygotowywuje nasz Windows 7 do pierwszego rozruchu. Właśnie nagrywarka zaczęła na nowo pracować, bo przed chwilą przestała. I teraz będziemy musieli wpisać nasz klucz produktu, który gdzieś tu mam zapisany, ale oczywiście wam go niestety nie mogę podać, bo to jest kupna siódemka. Instalacja będzie kontynuowana po ponownym rozruchu komputera. W sumie rozumiecie, trochę hajsu na to poszło. Wtedy kosztowała około, bo kupiłem ją, tak dokładnie nie ja, mój tata kupił ją, wtedy kiedy wyszła. I trochę hajsu za nią poszło, szczerze mówiąc. Około 4, ponad 400 chyba jakoś tak kiedyś kosztowała. Ok, i wybieramy pozycję Windows 7, jak mamy więcej systemów. Teraz będzie właśnie pierwszy rozruch siódemki. Płyty radzę wam, mimo tego, że instalator zakończył pracę, nie wyjmować.
Zresztą słyszę, że nagrywarka jeszcze ją używa. Także żeby, tak powiem, dobrze zainstalował się nasz system. O właśnie, trwa przygotowywanie komputera przez instalatora. Tutaj będę sprawdzać wydajność naszej karty graficznej. Siódemka. Procesor mam, jak widzicie, naklejkę na monitorze AMD Athlon 2. Nie jest to jakiś szał, mogę mieć Phenoma, ale tańsza technologia nieco. Ok, tutaj już jest już końcowy proces. Możemy ustawić nazwę naszego komputera. Wpisz nazwę, a nie, tutaj akurat ustawiamy nazwę użytkownika. Na dole wpisujemy nazwę komputera. Zaraz ją wpiszę, zrobię cięcie krótkie. Ok, już ustawiłem nazwę komputera. Możecie ustawić na przykład, w moim przypadku mam nazwę użytkownika nieetyczny, nazwę komputera możecie ustawić na przykład nieetyczny PC, albo jak na przykład macie na imię na przykład Tomek, no to Tomek, Tomek PC albo PC Tomka. Ja ustawię sobie localhost, to tak przykładowo, bo nie mogę nic wymyśleć. Hasło użytkownika, tutaj już zrobię właśnie cięcie, żeby je wpisać, bo jedną prawą ręką ciężko mi się tak pisze na klawiaturze. Ok, już ustawiłem hasło, tutaj mamy wpisz wskazówkę dotyczącą hasła, to jest dosyć wymagane. Możemy wpisać byle co, żeby nikt się nie domyślał, jakie mamy hasło, na przykład nazwę naszego procesora. To taki przykład. Spację oczywiście tutaj można robić, tak się składa. Ok, klikamy dalej. Dodajesz klucz produktu, tutaj muszę zrobić cięcie. Tego okna nie za bardzo Wam odpowiada mi pokazać, bo będziecie pewnie kopiować ode mnie klucze produktu, jak będziecie na przykład własne siódemki instalować. Więc jak coś, postaram się tego pola nie pokazywać z wiadomych względów. Ok, po wpisaniu naszego kluczu produktu, jaki dostaliśmy wraz z kupnem naszego systemu operacyjnego, klikamy klawisz dalej. Teraz będzie sprawdzać, czy nasz klucz jest poprawny. Do tego mamy ten znaczek ładowania po kliknięciu klawisza dalej. Sprawdzanie może potrwać do minuty, ok. Jeżeli pojawiły nam się okienka dotyczące zapory, no to klikamy najlepiej użyj ustawień zalecanych, wtedy będą instalowane aktualizacje itp., dzięki czemu nasz PC będzie dobrze chodzić. Tutaj kopię Zagrzeb, Warszawa, Sarajewo. Ok, najlepiej taką strefę czasową ustawić UTC plus 01. Oto jest nasza polska strefa czasowa. Klikamy klawisz dalej. Teraz będzie finalizacja ustawień i teraz właśnie już wiadomo, będziemy przygotowywać nasz pulpit, personalizować go itp. itp.
Pierwsze, czym będzie po instalacji, będzie właśnie instalacja sterowników. Będziemy musieli teraz zainstalować sterowniki, bo nie będą działać w nasze podstawowe urządzenia typu karta. Zresztą zobaczymy, co działa, co nie działa w menedżerze urządzeń. Jak widać, tutaj jest karta sieciowa, powinno być brak dostępnych połączeń właśnie, bo nie ma po prostu sterownika. A ja mam tak zmostkowane połączenie, o, jak widać, mam zmostkowane połączenie z modemu jeszcze do routeru TP-Link na dodatek. Więc nie dziwne, że nie rozpoznaje. Ok, możemy sobie nawet wejść w panel sterowania menedżera urządzeń. Zobaczyć możemy, jakie urządzenia działają, a nie mają sterowników. O, tutaj jak widać mamy inne urządzenia. Te urządzenia nie mają sterowników. Kontroler Ethernet i kontroler uniwersalnej magistrali szeregowej USB. Do tego wszystkiego sterowniki znajdziemy na naszej płycie CD-DVD od płyty głównej. Poza tym wszystko działa, co mnie dosyć dziwi. Z kartą graficzną właśnie tylko będzie problem. Nie radzę Wam instalować starych sterowników z płyt, nie radzę. Radzę ściągnąć najnowszy sterownik ze strony Nvidia, bo potem mogą być konflikty. Ok, więc wkładamy naszą płytkę do nagrywarki. Już możemy wyciągnąć oczywiście naszą siódemkę po utworzeniu konta użytkownika i po sfinalizowaniu ustawień. Rozdzielczość jest taka, no, żeby to jakoś działało ustawiona, ale nic dziwnego, nie możemy jej zmienić ani nic z nią zrobić. Nie no, możemy ją zmienić, na przykład na 1024. Zastosuj, zachowaj zmianę, ale nie jest to, tak powiem, za dobra rozdzielczość, bo nie ma sterowników do naszej grafiki, dlatego te kolory nie są takie żywe, tak powiem. Ok, komputer. Stacja dysków DVD RW. A, z opóźnieniem zaczął czytać. No dobra, teraz. Uruchom ASRock Setup Exe. Tutaj zdecyduj kiedy, zaporę właśnie sobie zmienimy. Miga nam już panel sterowania, ustawienia konta. Ja ustawiam zazwyczaj na minimum, bo mam konto administratora. Ok, akceptujemy i dobra. Oczywiście po zrobieniu tego musimy jeszcze raz wejść w komputer i uruchomić ASRocka, bo on się po prostu nie uruchomi, bo przeszliśmy z tej zakładki do innej. Ok, i teraz klikamy Install All najlepiej. Tutaj wybieramy Install Drivers Only, nie chcemy takich Media Espresso i takich różnych śmieci. AMD All-in-One Driver oczywiście, HD Audio Driver oczywiście, co jeszcze? AS Media SATA oczywiście, ASRock, tak, ASRock OC Tuner, no może, dobra, ASRock jest, no może, ASRock Instant Boot pewnie, ASRock X Fast RAM no pewnie. Będę miał przyspieszenie.
XFast RAMu, XFast USB niekoniecznie, to mi się nie podoba. XFast LAN oczywiście, przyspieszenie internetu dla płyt ASRocka, Adobe Reader, no przyda się do czytnik PDF-ów, Smart View na pewno nie, THX True Studio na 100%, Cyberlink Media Express to niekoniecznie, Norton Internet Security na pewno nie, wywala błędy w systemie. Nie radzę. I poza tym to tyle. Teraz będzie instalacja sterowników, to troszkę potrwa, więc może zrobię pauzę. No dobra, póki się instaluje sterownik do dźwięku aktualnie. Właśnie udało mi się znaleźć książeczkę od mojej płyty. To jest moja płyta główna ASRock 9700 DE3 U3 ukośnik U3S3. Wszystko będziecie mieli w opisie. Specyfikacje. Tak wygląda standardowa płyta główna, dobrze się na niej gra. No, nawet tak spojrzeć z pewnego kątu widzenia, to nawet wygląda tak trochę na płytę gamerską, chociaż płyty gamerskie są chłodzone ciekłym azotem najczęściej i są naprawdę, mają dobrą wydajność. Ona też ma dobrą wydajność, jest ona specjalnie stworzona z myślą o Windowsie 7 właśnie. Jest zgodna z Windowsem 7, zresztą tutaj będziemy mieli zakładkę, jakie systemy mogą na niej chodzić. Tutaj mamy specyfikację, ile jest portów USB, magistrala portów 3.0. Tutaj też mamy, tutaj mamy platformy procesorów, jakie obsługują, AMD, AMD i tak dalej. I tutaj mamy oprogramowanie Microsoft Windows 7, Microsoft Windows 7 64 bit, 7, 7, zwykła 7, bo tu jest po ukośniku, to jest 32-bitowa, standardowa, jak coś. Vista może tutaj chodzić, XP chodzi, XP Media Center i tak dalej, i tak dalej. Dobra. No już wiecie, jak to wygląda. Tutaj macie mniej więcej taki szkic, co gdzie jest. Dobra. Teraz aktualnie instalowane są sterowniki. Tutaj mamy konfigurację naszej sieci, bo już mamy zainstalowany sterownik karty sieciowej. Traktuj wszystkie sieci, z którymi będę łączyć się w przyszłości, jako publiczne i nie pytaj więcej. Nie, nie zaznaczamy tego. Zaznaczamy sieć domowa, jeżeli jesteśmy w domu i mamy tylko nasz komputer podłączony do naszej sieci. Trwa łączenie z siecią i stosowanie ustawień. Tutaj mamy udostępnij w grupie domowej. Nie radzę Wam tego robić, żeby nikt Wam w sieci, na przykład sąsiad, nie włamał się i nie sterował Waszymi urządzeniami. Nie radzę Wam robić grupy domowej. Installing Fast LAN. Teraz będzie sterownik do tego szybciutkiego internetu. A już ma sterownik do USB Roothuba, czyli do magistrali portów USB 3.0 prawdopodobnie. Do Adobe Readera sobie instaluję właśnie, czytnik PDF-ów. Najbardziej znany na świecie.
Nagrywarka ostro chodzi, muszę przyznać. Aż cały komputer drży. Patrzę, ok. Gdy już mamy połączenie z siecią, możemy włączyć tym oto znaczkiem przyspieszenie. Ok, mamy włączone. Możemy sobie wejść na przykład w Internet Explorer i znaleźć sterowniki do naszej karty graficznej. Jeny, jak tu internet szybko chodzi. Dobra, wiadomości mnie nie obchodzą. To jak widać również mamy konfigurację Internet Explorer 7. Dalej oczywiście tak włączaj sugerowane witryny, mi to pasuje. Użyj ustawień ekspresowych, wybierz własne ustawienie standardowe. Dalej zachowaj aktualne domyślne na dostawcę wyszukiwarkę. Po zakończeniu instalacji pokaż stronę sieci web, która będzie można... Aha, dobra. Teraz ten instalator sterowników wymusił ponowne uruchomienie, żeby wszystko działało. Widzimy się po ponownym rozruchu. Ok, widzimy się ponownie po ponownym rozruchu. Teraz możemy sobie zainstalować sterownik do karty graficznej. Pojawiła się informacja o zainstalowaniu wszystkich sterowników. Ok. No dobra, Chroma sobie potem doinstaluję. Teraz pokazuję Wam te czynności, jakie należy wykonać po instalacji. Możemy już oczywiście wyjąć napęd, skoro wszystko zostało zainstalowane. Sterowników do karty graficznej z płyty nie instalujcie, do kart graficznych Nvidia nie róbcie tego. Ściągajcie nowe sterowniki ze strony. Od razu Wam, już tak jak wcześniej Wam powiedziałem. Internet działa teraz nadzwyczaj szybko, muszę powiedzieć. Sterownik działa, zresztą widać, że dobrze działa do przyspieszenia internetu. Nie jest kompatybilny z każdą płytą główną, tylko głównie z ASRockiem. I musi być dostosowana do niego karta sieciowa oczywiście. Nvidia sterowniki, może dać krótkie cięcie.